Dzień dobry. 13 października 2019 roku Polska wygrywa swój drugi mecz z Macedonią Północną, tym razem zwycięstwo 2-0 i dzięki temu polska reprezentacja w piłce nożnej awansuje na Euro 2020 na dwie kolejki przed końcem tych eliminacji. Co się wydarzyło w tym meczu? Kilka rzeczy, o których należy wspomnieć. Pierwsza rzecz. Grzegorz Krychowiak. Fantastyczny mecz Grzegorza Krychowiaka, gdzie Grzegorz Krychowiak właściwie zagrał jako ofensywny pomocnik. Ja kiedyś zrobiłem taki filmik, że ofensywny pomocnik pilnie poszukiwany, potrzebujemy ofensywnego pomocnika, natomiast okazuje się, że Grzegorz Krychowiak, gdy może przesunięty bardziej do przodu, tak jak teraz właściwie bardzo często gra w swoim klubie, fantastyczne strzały, fantastyczne strzały, jeden strzał blisko słupka, drugi strzał z połowy boiska, trzeci jakaś próba strzelenia z woleja, naprawdę wyglądało to fantastycznie. Kolejna sprawa, Przemysław Frankowski, pierwszy gol strzelony kilkadziesiąt sekund po wejściu na boisko, jednak okazuje się, że zawodnik grający w MLS, w Major League Soccer jak najbardziej może się przydać reprezentacji Polski, że to jest naprawdę bardzo ciekawa liga, w której grają naprawdę bardzo ciekawi zawodnicy pod koniec swoich karier, gdzie wielu zawodników może naprawdę wiele rzeczy podpatrzeć i mamy Przemysława Frankowskiego, który strzelił pierwszego gola otwierającego wynik w tym spotkaniu. Drugi gol Arkadiusz Milik strzelił, 14. gol w reprezentacji Polski. Naprawdę Arkadiusz Milik, ja wiem, że bardzo wiele osób go krytykuje, ale właściwością tego piłkarza jest to, że bardzo często strzela gole w naprawdę ważnych momentach i ten moment był ważny, bo ten moment to było nasze zwycięstwo w wczorajszym meczu 2-0, gdzie to tak naprawdę dało pewność naszym piłkarzom do tego, że będzie to zwycięstwo, że można już grać naprawdę spokojnie, że można już do końca kontrolować to spotkanie i wywalczyć awans na Euro 2020. Co jeszcze należy tutaj powiedzieć? Mieliśmy pod koniec meczu grę na trzech napastników. Tak wymarzoną przeze mnie grę mieliśmy przez chwilę na boisku Roberta Lewandowskiego, Arkadiusza Milika i mieliśmy Krzysztofa Piątka. I co zobaczyliśmy? Robert Lewandowski schodzący na skrzydło, jak rasowy skrzydłowy podający Krzysztofowi Piątkowi. Tak to właśnie wygląda, bo tak wygląda gra na trzech napastników, gdzie tak naprawdę to poszczególne sytuacje Tak naprawdę poszczególne sytuacje determinują to, jak wygląda gra na boisku, gdzie naprawdę może się w bardzo ciekawy sposób napastnik naszej drużyny zachować. Robert Lewandowski, rasowy skrzydłowy. I co tutaj należy jeszcze powiedzieć? Jerzy Brzęczek wiele błędów już popełnił od początku swojej kadencji, ale właściwością jego jest też to, że zdarza mu się słuchać dobrych porad dziennikarzy. I tu mieliśmy apele Romana Kołtonia o to, żeby zawodnicy grali na swoich pozycjach. I co proszę, Bartosz Bereszyński tym razem na prawej obronie, tam gdzie się sprawdza, tam gdzie gra, tam gdzie jest jego naturalna pozycja i gra naszej reprezentacji generalnie wyglądała naprawdę bardzo dobrze i z taką grą, z taką determinacją być może nawet na Mistrzostwa Europy wyjdziemy z grupy, zobaczymy jak to będzie, zobaczymy jakich rywali też dostaniemy, bo na pewno będą silniejsi niż w eliminacjach. Także z taką grą, z determinacją, z w miarę trafionymi decyzjami naszego trenera, może coś nawet zdziałamy na Mistrzostwach Europy 2020. Zobaczymy. W każdym razie ja naprawdę bardzo gorąco trzymam kciuki, żebyśmy byli dumni z naszych piłkarzy. To wszystko. Dziękuję za uwagę i do zobaczenia następnym razem.